Każdy region w Polsce stara się wylansować swoją potrawę regionalną, która stałaby się dumną wizytówką regionu, żeby wiadomo było, w jakim regionie się człowiek przytruł. Przed takim problemem stanęła Częstochowa, która takiej potrawy regionalnej nie ma. E, Śląsk ma mądrą kapustę, Lelów ciulim, Kłomnicę Garusa, żarki Tatarczuka mają, Poraj Kucmok ma, a Częstochowa figę z makiem. I tamtejsza prasa pyta, czy oprócz frytek przy dworcu Częstochowa ma potrawę, która mogłaby przyciągnąć turystów? Tak, ma jajko na twardo, fasolkę po bretońsku czy bigos na tym samym dworcu. Inną znaną mi potrawą regionalną w Częstochowie jest McDonald's. Bar też jest taki, gdzie dają dania domowe z mikrofalówki. Domowe, bo właściciel przyniósł mikrofalówkę z domu. No nie wiadomo, dlaczego Częstochowa, mając klasztor jasnogórski, martwi się o przyciągnięcie turystów, na przykład potrawą regionalną. No ale skoro się miasto martwi, ruszmy na pomoc. Na przykład w Częstochowie można by wypiekać ciasteczko nazwie klasztorki. O. Można wytwarzać, biorąc przykład z Kmicica, kiszkę z prochami. Ktoś zje tę kiszkę z prochami i wzniesie się w powietrze na haju jak ta kolubryna szwedzka. O, o, potrawą regionalną Częstochowy powinien być szwedzki stół. Proszę, a na nim pełne mnichy marynowanych rydzyków. I już. Ktoś, a takich nie brakuje, mógłby się spytać, dlaczego regiony tak namiętnie starają się teraz wylansować swoje regionalne potrawy. Odpowiadam, dlatego, żeby odwrócić uwagę od posłów z danego regionu, którzy, no, wiadomo, dumy nie przynoszą, wizytówką nie są i przede wszystkim są ciężej strawni niż potrawa regionalna. Nawet jak się ta potrawa nie uda.